Danielu, co myślisz na ten temat? Jakie perspektywy czekają Grzegorza Brauna w tej kampanii wyborczej?
Cóż, należy zacząć od tego, że w Polsce są ważniejsze problemy niż pan Grzegorz Braun i jego spółka na smyczy A B W. To jest moja opinia i mojej opinii na ten temat nie zmieniam. Koszty budowy elektrowni atomowej znowuż wzrosły o kolejne pięćdziesiąt miliardów złotych i to jest, i to jest jakby ważniejszy temat niż Grzegorz Braun, który sobie uprawia czysty populizm, gasząc Chanukę, będąc jednocześnie członkiem narodu wybranego. Więc tak to należy widzieć. Jeżeli chodzi o jego Konfederację, czy też o jego partię Trzy Korony, to tak naprawdę startował z hasłem Polska sługą Watykanu. Cóż on może zrobić jako kandydat na prezydenta, gdzie jego koledzy z partii się z nim kompletnie nie zgadzają i tak naprawdę jego start jest niczym innym, jak tylko rozbiciem, rozbiciem tych wszystkich kandydatów na mniejsze, pomniejsze i jeszcze mniejsze, po to tylko, aby upchać tych, którzy są już dawno zdecydowani w Waszyngtonie, że mają wygrać. I tak naprawdę tak wygląda ta sytuacja. Braun. A może jeszcze porozmawiamy o, nie wiem, Kosiaku Kamyszu, może jeszcze porozmawiamy o panu Trzaskowskim, może jeszcze porozmawiamy o innych alfonsach startujących z list Prawa i Sprawiedliwości.
No my to o nich już rozmawiamy do, do rzeczy.
Genialne tematy.
Tak, i to już sporo,
Warto
No to
sporo razy.
rozmawiać.
rzeczywistość polskiej polityki. I bardzo to źle, że taka polska polityka. Co my możemy z niej zrobić? Nie możemy, że my przejść i opowiedzieć, że nie, dzisiaj będę już dyktator Aleksander Łukaszenka, naczelnikiem państwa polskiego.
Tak. Nie ma.
A dlaczego dyktator miałby być naczelnikiem państwa polskiego?